Kamyk. Taki troszkę taki brudny. Bardzo fajna informacja. No i to mi się podoba. Intro zaliczone. Dobry towar. Dzień dobry, siema ludziaki, co tam? Czy wy wiecie, że ja sądzę, że teraz jest najlepszy moment, żeby od razu przechodzić do pierwszej kwestii. Jakiej? Zobaczcie sami. O kurde, mgła. Ale ona jest zarąbista. Normalnie subcio. Jestem w tym momencie w innym świecie. Wy nie rozumiecie, o co chodzi. Jest teraz rano, jestem na takim malutkim spacerku. I to mi się bardzo podoba. Mgły są fajne, bo nigdy nie wiesz. Stamtąd za chwilę mógłby predator wyskoczyć. No, nigdy nie wiesz. Są takie dziwne bardzo, że nie widzisz, co tam się dzieje, albo co tam się dzieje. Tylko widzisz troszkę metrów, a tak dalej to nie. Dlatego mi się bardzo podobają. Właśnie ja wam eksplanację dałem mgły. Super. Dobra, to wszystko. Jest tutaj bardzo fajnie. Super. O nie, predator. No to jak na teraz, z powrotem do domu. No i ten predator. Czy on nic lepszego nie ma do roboty? Zawiedziony jestem na predatora. Naprawdę. Dobra, do przodu i do drugiej kwestii. Jakiej? Takiej o! Kurde, moje komentarze naprawdę są tutaj bez sensu. No to ja sobie na razie tam pójdę, a wy oglądnijcie to coś. No, no, no. Tak, tak, tak. Nie uwierzycie mi, śnieg zapadał w Anglii. I teraz mój ogród wygląda, jakby był z Narni. Łoj. Nie no, tutaj w moim ogrodzie teraz jest e, zimowa kraina. To mi się podoba. W Polsce pewnie już śnieg zapadał. Aż dotąd, co nie? Dotąd. A w Anglii jak troszkę śniegu zapada, no to to jest duży sukces. Wtedy jest dobry towarek. Bałwana chyba w tym roku nie ulepię, bo... Ale napadał śnieg, no to jest duży plus. A piłkę nawet będę mógł zrobić ze śniega taką malutką? O nie. Jest malutka. Nie no, subcio! Jest! Mamy to.
Przedtem zrobiłem tutaj taką fajną rzecz tutaj. Malowałem, była bardzo fajna. No to jak na teraz, z powrotem do domu. Ale ja jestem w domu. Skończył się już? O tak! Skończył. Siema, powróciłem. Nawet fajnie, że w tym roku śnieg zapadał, bo w Anglii rzadko pada śnieg. No to bardzo mi się to podobało. Był wtedy dobry towarek. No to więc okej. Trzeciej kwestii nie będzie. O nie! Ale wiecie, co będzie? Pierwsza wyprawa. No to co ja jeszcze tutaj mogę powiedzieć? Miłego oglądania. Elowina. Ja się teraz znajduję gdzieś tam w lesie i niestety moja czapka jest troszkę brudna. Mam tutaj trzy kropki, ale nieważne. Przez to, że trzeba iść tam. O. Hmm. O. Droga! Tak naprawdę nie droga, tylko ścieżka błotowa. Te rzeczy tak naprawdę bardzo fajnie wyglądają. Dobra, może być. Moje włosy jednak są w takim stanie, w którym mogę je pokazać. Jest git.
O,
Choinki takie duże takie. Takie bardzo fajne.
choinki.
Choinki generalnie, co nie? Fajnie pachną. Ta choinka akurat niczym nie pachniała, ale mają taki fajny zapach świąt. A święta są zarąbiste. O, te choinki są bardzo fajne, naprawdę bardzo mi się podobają. Takie duże, takie, o nie! Błoto. Wow. O. Sytuacja. O nie! Jest więcej błota. Do roboty. Aj! Hmm, tu jest jeszcze gorzej. A może nie, dobra. Oj. Ten, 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 ten. Oj. Hmm. Przechodzimy to, czy idziemy tamtędy? Ona ma kalosze, to nie jest fair. Dobra. Robimy to.
Widzicie, o, okej. Moje buty, co nie? Teraz są takie z błota przez moje wygłupy przed chwilą. Mogłem tak nie robić. To są takie duże, takie fajne drzewa. Nie! Taki fajny patyk. To nie jest to tak naprawdę patyk, to jest tak naprawdę spear! Raz, dwa, trzy. O, jest to troszkę taki mokry. Hmm. Dobra, pokonamy te drzewo. Nie, nie, nie. No to dobra, idziemy coś tam pokonać! Ale co, tutaj nic nie ma do pokonania. No to dobra, pokonamy y, te drzewo, które tutaj spadło. Tam o. Y, Spear, trzy, dwa, jeden, troszkę do tyłu pójdę. Te drzewo, celujemy, a masz! No to jak na teraz, z powrotem do domu. Wow. Generalnie ładny lasek, bardzo mi się podobał. Ja lubię lasy. Już chyba wiecie, na co jest czas teraz. A jak nie, no to dlaczego nie oglądaliście innych odcinków z Ach, ten Marcelusiek? Idźcie je oglądnąć, albo będę zawiedziony. Oczywiście, teraz jest czas na wiadomości. Czy wy wiecie, że już można oglądać nowy odcinek z Nie Siedź w Domu? Naprawdę, ja nie kłamię. Link jest w pięknej deskrypcji. Możecie tam kliknąć i go oglądnąć. W tym odcinku też będzie Nikodem. Wow! Błotowa wyprawa, bardzo fajna wyprawa była. Czy wy chcecie taki malutki zwiastun? To proszę, macie! Nie Siedź w Domu, zarąbisty serial, w przyszłości będzie jeszcze większy. Wszyscy ten serial będą znać i będą go oglądać. Tak, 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 no, no, no. Koniec chyba na czas na wiadomości w tym tygodniu. Co? No. Teraz będzie chyba czas na drugą wyprawę. Mhm. No to więc dobra. Elowina. Ja się teraz znajduję gdzieś tam na farmie. Ja w tym momencie będę musiał wejść na tą górę. A ta góra jest troszkę duża. Nie cierpię wchodzić pod górkę. Wchodzenie pod górkę oznacza to, że będę musiał robić ekstra cardio. A ja nie lubię cardio. Bo na razie trzeba robić bulking. Nie jestem jeszcze na redukcji. Nie możemy robić ekstra cardio. Co ja za pierdoły gadam. Do roboty! Już mi jest gorąco. O nie!
Hmm, już prawie. Szybka przerwa od mojej misji, bo zauważyłem, że tam są owce i zostawiły tutaj ich futro. Albo to coś, co mają te białe rzeczy na sobie. Dotknę to. Dlaczego nie? Okej, to było troszkę bez sensu. Dobra, z powrotem! Te kamyki są fajne. Drzewo. Już prawie. Tam jest bramka. Du, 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 du. Misja zakończona. Generalnie ładny krajobrazik, nie będę kłamał. Bardzo fajny. Dobra. Oj. No to jak na teraz, z powrotem do domu. Nie. Co? Tym razem z powrotem do domu? Nie, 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 nie. Ja już nie mam o czym gadać. Paszą won. Nie. Z powrotem tam. Tak naprawdę. Okej, dobra. Tutaj, co nie, jest takie przejście. Każdy normalny człowiek by zeszedł, poszedł tam, przeszedł. Ale czy ja jestem normalny? Nie. Dobra, idziemy tędy. Szybciej będzie. Ja jestem inteligentny, jak ja jestem mądry, dobry towarek. Idę teraz do tyłu. Dlaczego? Nie wiem. Czy wiecie, tam jest taki domek, widać go? Tu, tu. O, tu, tu jest taki domek. Tam jest taki domek tak naprawdę, nie tutaj. Dlatego ja tam pójdę, żeby być koło tego domka albo tego czegoś. Okej. No to. To jest po prostu kogoś szopa i ten ktoś ma w środku siedzenia. Super. Dobra, ta szopa jednak jest nieważna. No bo tutaj mamy takie coś. Hmm.
Tutaj kiedyś tak naprawdę U F O przyleciało. Tak, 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 no, no, no.
Ty, ty, ty.
<laughs> Ale to było głupie. No rzeczywiście. A teraz noszę kamyk, który jest zawiązany sznurkiem. Dlaczego? Nie wiem. No, hmm, kamyk zawiązany sznurkiem. To wcale nie jest dziwne, to jest totalnie normalne. Tutaj zapadał śnieg.
Hej!
<laughs> O, taki domek napakowany z drewnem w środku. E, ja wiem, co trzeba zrobić do tego domka. Co, masz zapalniczkę?
No właśnie też o tym pomyślałem.
Taki duży ogień wtedy będzie i wtedy będzie można sobie upiec kurczaczka i sobie go wtedy zjeść. Wtedy by był dobry obiadek. No to dobra, jak na teraz to byłem ja, Marcelusiek, i dobranoc. Stwórzcie swoją legendę i papa. Do następnego razu.